Ja, ja pierdzielę, dobra, kurde, będę dzisiaj pójdę na mszę, ale... Ja, dobra, w, w, tak w ogóle cześć, jestem... Jestem Waldek i lubię grać w komputery, nie? Co to było? Co to?
Komputery złe!
A! A! Panie księdzu, niech pan... O... Co do cholery? Panie księdzu!
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ja...
Amen. Do widzenia.
Zamknij dupę! Dobra, kurde, idę na mszę. Skok przez płota. Ja pierdzielę, jeszcze nie stać mnie na, na, na samochód, na, nawet na Fiata Srata. Passata, ja pierdzielę, idę tutaj już do kościoła na mszę. Ja pierdzielę, tak na wszelki wypadek wezmę sobie broń. Co do ciula.
Chcesz zobaczyć boską moc? Strzel mi w głowę. Niech Bóg...
Co do chu... Panie! Czy pan jest... Ja pierdzielę. Pa, panie, ja tu na, na mszę przyszedłem. A nie na partyjkę Uno. Gdzie pan jest? Halo! Na mszy... Dobra. Ja pierdzielę.
Dzień dobry.
Dobra, to ja tutaj już z, z, zasiądę. Czemu pan ma pistolet? Ja pierdzielę, za, za...
Ja nic nie mam. E, niech stanie się światłość.
No, pierdzielę, no. A, panie Razi!
I o tam. Nie mój problem, że jesteś czarny.
Ja pierdzielę, sam pan jest czarny. No sorry, ale jestem dem demoralizowaną młodzieżą. Patrz, pa, pan na, na, na postgrałem. Pierdzielę, na czas na mszę. Ja pierdzielę, co, co tam tam miał być?
Mm.
E, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, czy... Ja pierdzielę.
Zamknij się.
Aha.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ja pierdzielę.
Pieniądze.
Chcę...
Daj pieniądze.
E, używa pan tacy buzu, Bóg zapłać. Nie przerąbiesz tej, tych pieniędzy, ty, tych pieniędzy na...
Dasz te, dasz te pieniądze czy nie?
Wiesz co ci powiem, stary? O kurde. Ja pier... O nie, wysypało się. Ja pierdzielę, e, proszę poczekać, e, ja tak już daję. Wie, wiem, że przypierdzieli, nie, nie przypierdzieli pan ich na, na, na kościół, tylko na, na, na dziewczynę.
E, proszę poczekać, bo mam tu gdzieś minigana.
Ja pierdzielę, stary, we, we, nie strzelam.
Noc popielcowa chyba zacznie się wcześniej. Pal się w imieniu.
Aaaa!
O! O! Gościa do sądu zgłoszę yy, ten, reklamację. A że gościu się, gościowi się zachciało schizofrenikowi pierdzielonemu ten, środy popielcowej, to mnie spalił na popiół.
Kurde, moje deski.
Te drzwi... <laughs> Zauważy mnie, prawda?
Chcę zobaczyć. Słucham?
E, nic, nic.
O nie to, gdzie to było? A, to jest to. Kurde. O, idealnie.
Fuck.
Jakiś piękny krzyż. Czuję się trochę niebezpiecznie.
Jestem poza, jestem za, za hotelem. O! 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 O!
Pociąg.
Potrąciło mnie to gówno. Komornik mi wszystko z chaty sprze sprzedał. Ja pierdzielę, nie.
Dzień dobry panu, muszę panu pokazać. Proszę we mnie nie strzelać!
Ja pierdzielę.
Weź mnie nie zabijaj. Pokażę ci teraz moc boską, grzeszniku.
Ja pier... Co ty, gościu, robisz?
Tak.
Ja pierdzielę. No i co teraz pan zrobi? Przyjdzie mi na balkon? Ja! <laughs>
Witam w moim piekle. Łysa.
O!
Kuź.
Człowiek, który jest Bogiem, nie sprzed...
Dobrze, że go zamieniłem w złoto.
Ja pierdzielę, gościu, który jest Bogiem, nie sprzedawał ludzkich części ciała na, na czarnym rynku.
I on ma jeszcze granat złoty. Ja walę, jestem bogaty.
No chyba nie!
Ała.
Imitacją Boga. Gdzie jest pociąg? O kur... A wiesz, czy, czy, z czego jestem naj, najlepszy?
Z czego?
Z podchodzenia od tyłu.
Dzień dobry.
Ja pierdzielę.
Co pan robi?
Ja, ja, ja pierdzielę. O, dzień dobry, czy, czy...
No i drzwi do cholery jasnej, ty kuźwa tępy człowieku.
Ja, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, czy jest, czy jest pan moim sąsiadem teraz, tak?
Tak. Z Bogiem.
Okej, a... O, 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 kopnąć mnie w dupę. Co, co jest z panem nie, nie, nie tak w ogóle?
Proszę mi teraz nie przeszkadzać, jestem w ważnej sprawie.
Ja pier... Czy pan teraz sra?
No jasne, że tak. A co może robić ksiądz w niedzielę?
Napierdzielę. Ja pierdzielę, ty kur...
Tylko pogówna.
<laughs> Kogo pan nazywa kupą gówna? Super nowy apartamencik. Ja pierdzielę, wszystko tu jest cacy w ogóle. Ja już ostatnio sobie wprowadziłem lodówkę, kosz na śmieci, szafę. Ja pierdzielę.
Więcej krwi.
Automat z mineralką. Ja pierdzielę. I w ogóle inne duperele. Ja pierdzielę, zobaczę, co tam jest. Za widoczki sobie pooglądam. Ja pierdzielę, ciekawe, co tam robi teraz mój sąsiad. Tak. Ja pierdzielę, ty kurde, yy, sąsiad ksiądz ma live streama. Czy tam kto, czy on tam kogoś powiesił? Ja pierdzielę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, yy, co?
Dziś pokażę wam, jak ukrzyżować człowieka.
O kurde. Ja pierdzielę, czyli on jest demonem, bo to jest odwrócony krzyż. Ja pier... Nie, o...
Zamknij mordę.
Ja pier... Nie, on nie weźmie tej, tej, ja pierdzielę, on nie weźmie Gravity Guna i nie wypierdzieli tego przez okno. On robi Gravity Gunem, prawda? Prawda?
Dobra, będzie chyba. Yy, to więc tak. Dobra, bo nie ma miejsca na tamtą ścianę, więc wezmę sobie to. Chodź tu, śmieciu.
Ja pierdzielę.
No chodź tu, kupo gówno. No chodź tu. A pierdziel, jaki ty tępy, że dałeś się powiesić księdzowi. Wiem, że jestem istotą boską, ale no co jest twoją stopą, idioto?
Ja pierdzielę, czy to... Czy to jest policja?
Podglądaczu. A weźmiemy sobie te zwłoki. Kupo gówna, nienawidzę cię.
Miał wyciek gazu na live'ie i, i mu apartament wybuchł.
Dobra.
Ja pierdzielę. No.
Teraz wam pokażę sztuczkę magiczną.
Co? Co on robi?
Gdzie dałaś, gdzie ja dałam kamerę? A kamera!
A!
To go nie odpuści.
Pierdzielę, gdzie jest ta cholerna kamera? Dobra, znalazłem ją.
Śmieciu.
Dzień dobry! A! A!
Zdychaj! Spoko szatana.
O, śmieć. Dobra, moja kamera.
Jezus Maria! Ksiądz, ksiądz wciąga krechę! A!
Proszę pana, niech się pan uspokoi, pan się nawalił. Jezus.
Komu ta kamera pieprzona? Wyciepię ją.
Jezus Maria, panie księdzu, niech pan... Co do cholery?
O, tutaj zwłoki jego nadal są. No weź idź na pierwsze piętro, please. Na zerowe znaczy.
Dobra, już idę.
Na glebę! Już! Nie zabije mnie.
Okej.
Idzie za mną. Już.
Ja pier... O!
O kuźwa, idę. Do środka. Do środka!
Co do cholery?
Chodź do więzienia.
A! Czy pan mnie uwięził?
Shake, shake, mamba. Jesteś skazany na śmierć. Dobra, idę spać.
Fu, co za gówno.
Dobra, o.
Ja pier... Ta kranowa jest brudna jak gówno.
Mm, cicho tam.
Aaaa!
Mm. Musi być cicho. Zamknij się. Nie chcę, żeby co spać. Mm. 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 No, zamknij się ty. Go, go, go. Ziu. Dobra, ja to mam w dupie. Pieprzę tę pracę, nie można i spać.
Halo, proszę księdza! Fuck, ja pierdzielę.
No, gadaj.
Ja, ja pierdzielę. Mam, mam dwa pytania.
Pytaj.
E, pierwsze pytanie, czy zamknął mnie pan tutaj, żeby mnie molestować?
E, nie.
Ja pierdzielę. A drugie pytanie.
Jesteś aresztowany.
Ja pierdzielę. A, a drugie pytanie, ja pierdzielę. Mógłby pan e, pozbyć się tego e, typa, który tutaj jest ze mną? Tej typiary? Bo mi jest trochę niekomfortowo.
Mm. Czekaj pan. A W P?
Co pan zrobił? Ja pierdzielę. Miał ją pan wyprowadzić, a nie zabić.
Wiem meczeta. Zostawię panu tego miłego pana, którego nikt nie lubi.
Ok, ja, ja pierdzielę. Ja pier... Jakiego miłego pana? A, proszę pana.
Bo mnie... Z...
Mógłby pan tu przyjść, przyjść na chwilę?
No.
Bo chcę panu powiedzieć coś na ucho.
Słucham pana. No, proszę mówić.
Eee, więc tak, eee... Proszę pana, ja nie chcę tam wracać.
Wracaj, raz, dwa. Proszę chwilę poczekać. Mm.
Pie. Zmieść. O. Proszę teraz tam wracać.
Ale proszę pana, ale ja nie chcę.
Proszę wracać. Natychmiast.
Ale proszę pana, ja nie chcę.
Więc tak, pana będzie pilnować ten pan, ok? Ten pan Error głównie nazywa się S C P zero dziewięćdziesiąt sześć. Miłej zabawy, do widzenia.
Boże, nie chcę, żeby ten gościu nie pilnował.
Radzę go nie atakować, bo inaczej zabija.
Ta?
Użyłeś latania.
A ja nie użyłem latania. Ja, ja pierdzielę, nie.
Użyłeś, bo cię nie ma w celi. Do widzenia.
Do widzenia.